Cześć, z tej strony radca prawny Ewa Lewańska i w dzisiejszym filmie opowiemy sobie o podstawowych różnicach pomiędzy polskim sądem a Wizengamotem. Wizengamot to w świecie Harry'ego Pottera sąd rozstrzygający sprawy przeciwko czarodziejom naruszającym prawo. Z opisów, jakie możemy znaleźć w książce, a także z tego, co możemy obejrzeć w filmach, wynika, że Wizengamot prowadzi przede wszystkim sprawy karne. Jako przykład możemy podać sprawy śmierciożerców, jakie Harry Potter dojrzał w myśl odsiewni Dumbledora. Możemy w związku z tym w drodze analogii porównać Wizengamot do Wydziału Karnego Polskiego Sądu Rejonowego lub Okręgowego. Skąd pomysł na takie nagranie? Jeżeli znacie przebieg rozprawy przed Wizengamotem, a nie otrzymaliście jeszcze sowy z Hogwartu, to istnieje dużo większe ryzyko, że będziecie musieli się stawić przynajmniej prędzej przed mugolskim sądem, a na Wizengamot przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać. Mój subiektywny ranking różnic rozpoczniemy od czasu oczekiwania na rozprawę. W świecie Harry'ego Pottera minęło zaledwie kilka dni od momentu, kiedy Harry popełnił zarzucany mu czyn, do czasu rozprawy. W polskich realiach niestety to tak nie wygląda. Najpierw toczy się postępowanie przygotowawcze. Prokurator stawia zarzuty, oskarżony może składać wyjaśnienia. Dopiero później akt oskarżenia kierowany jest do sądu, a w sądzie jest wyznaczana rozprawa. Trwa to najczęściej kilka miesięcy. Druga kwestia. Wizengamot składa się z około 50 członków. Na rozprawie mogą pojawić się wszyscy, czyli może stawić się cała 50, ale może być również mniej, może być 30, może być 20. Nie został zastrzeżony minimalny skład sądu. Natomiast w polskiej procedurze karnej skład sądu jest sztywno określony. Oznacza to, że w rozprawie, w rozstrzyganiu sprawy nie może brać ani mniej, ani więcej sędziów, niż wyraźnie wynika to z przepisów. Jak więc to wygląda? Zasadą jest rozpoznawanie spraw przez jednego sędziego, natomiast w sprawach o zbrodnie sąd orzeka w składzie jednego sędziego i dwóch ławników. W sprawach szczególnie zawiłych sąd może orzekać w składzie trzech sędziów. Poza tym w sprawach o przestępstwa, w których ustawa przewiduje sankcję dożywotniego pozbawienia wolności, sąd orzeka w składzie dwóch sędziów i trzech ławników. Apelację, kasację sąd rozpoznaje w składzie trzech sędziów, zazwyczaj, natomiast jeżeli mamy wyrok, w którym orzeczono dożywotnie pozbawienie wolności, wówczas apelację i kasację rozstrzyga sąd w składzie pięciu sędziów.
Trzecia kwestia to wygląd sędziów. Zgodnie z książkowym opisem sędziowie Wizengamotu noszą śliwkowe szaty z piękną literą W wyhaftowaną na piersi koloru srebrnego. Natomiast w polskim sądzie sędziego poznamy po czarnej todze i fioletowym żabocie. Następna kwestia. W Wizengamocie przesłuchania Harry'ego prowadził sam minister magii. Był on jednocześnie oskarżycielem i, czego nie sposób nie zauważyć, był niezwykle uprzedzony do Harry'ego. W polskim sądzie byłaby to sytuacja naruszająca prawo. Zgodnie z przepisami sędzia powinien być bezstronny, natomiast od wniesienia i od popierania aktu oskarżenia jest prokurator. Kolejna różnica to fakt, że w przypadku Harry'ego w ostatniej chwili zmieniono godzinę przesłuchania, o czym zawiadomiono go dosłownie w dniu przesłuchania. W polskim sądzie, zgodnie z procedurą, od momentu doręczenia zawiadomienia o rozprawie do momentu rozprawy powinno modelowo upłynąć co najmniej 7 dni. Oczywiście zdarzają się sytuacje, gdzie ten termin jest krótszy. Dodatkowo taką najczęstszą sytuacją, która ma miejsce w ostatniej chwili, jest po prostu zniesienie terminu rozprawy. Mówiąc o różnicach, warto również wspomnieć o miejscu, które zajmuje oskarżony. W filmach oraz w książce o Harrym Potterze Harry'emu nakazano usiąść na środku sali. Tam było dla niego krzesełko. Natomiast w polskim procesie, w polskim sądzie oskarżony i jego obrońca siadają po prawej stronie, patrząc z punktu widzenia publiczności, czyli patrząc na skład sędziowski. Z punktu widzenia sędziów będzie to oczywiście lewa strona. I ostatnią, myślę, że taką najbardziej rzucającą się w oczy różnicą pomiędzy Wizengamotem a polskim sądem jest głosowanie. W Wizengamocie było ono jawne. Polegało na tym, że najpierw rękę podnosili ci sędziowie, którzy byli za ukaraniem oskarżonego, a następnie rękę podnosili ci, którzy byli za oczyszczeniem oskarżonego ze wszystkich zarzutów. W polskim sądzie naczelną zasadą jest zasada tajności towarzysząca naradzie i głosowaniu. Oznacza ona, że w trakcie narady i głosowania na sali nie powinien obecny być nikt poza samymi sędziami. Osobą, która może zostać, jest protokolant, jednakże przewodniczący również może go wyprosić, uznając jego obecność za zbędną. To już tyle o podstawowych różnicach pomiędzy Wizengamotem a polskim sądem. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, będę bardzo wdzięczna za wyczarowanie lajka bądź komentarza i mam nadzieję do zobaczenia.